Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. dwudziestego piątego stycznia tysiąc sześćset osiemdziesiątego ósmego roku. Wtedy to właśnie rodzi się Juraj Janosik. Słowacki bohater narodowy i karpacki zbój, a zbójował on srogo zarówno po słowackiej, jak i polskiej stronie granicy. I tak to prawda, że napadał bogatych, oddawał biednym, za co koniec końców poniósł dość srogą karę, ponieważ był torturowany, łamany kołem, a koniec końców powiesili go za lewe żebro na haku. Ciekawostka jest taka, że polski serial Janosik nie opowiada wcale historii o Juraju Janosiku, tylko bohater serialu polskiego jest nazywany tak przez okoliczną ludność. A to za sprawą tego, że w podobny sposób zbójował właśnie. No i co też Jerzy, Juraj, czyli Jerzy, lubił najbardziej jadać. Ano kotlety lubił jadać. A jakie kotlety? Ano wieprzowe. A po jakiemu? A po zbójnicku. I takie dzisiaj zrobimy, więc zapraszam do stołu. Jest mi szalenie miło, ponieważ odcinek powstał przy współpracy z majonezem kieleckim. To też od naszego gościa dzisiaj zacznijmy, więc będzie nam potrzebny majonez. Dalej będzie to cebula, ser. Tutaj jest mozzarella oraz oscypek. I to jest obowiązkowy zestaw, czyli ser wędzony typu oscypek na przykład oraz ser innego typu. Dalej przepis mówi o grzybach leśnych. Ja dzisiaj takowych nie mam, więc będę posilał się różnego rodzaju innymi. Są pieczarki, boczniaki, także będzie pysznie. Dalej będziemy potrzebować szmalec, tutaj mięsiwo, pysznie się piękny schab wieprzowy oraz przyprawy. Ja do tego przepisu polecam jak najbardziej zmorę, szczerbca oraz leśne licho. Przyprawy do kupienia są na kuchnia kwasiora kropka com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy po te i inne cuda. Jeśli zaś nie macie moich przypraw na podorędziu, to tak, sól, czarny pieprz, czosnek, cząber, majeranek. Wszystkie przyprawy będą jak zwykle w opisie, także nie ma żadnego problemu. Całość będzie się nazywała kotlety po zbójnicku. A jakże, to też zacznijmy zbójowanie, tym razem nie od mięsiwa, a od cebuli oraz grzybów. Należy je pokroić. Grzyby w talarki, a cebulę w pióra.
Elegancko, grzyby wraz z cebulą są już pokrojone. I teraz należy je przesmażyć na smalcu, jak mówi oryginalna receptura, ale to nie na zwykłym smalcu, jeno na takim zrobionym z procesu wytapiania. Wytapiania smalcu z jabłkiem, cebulą, czosnkiem, pieprzem, solą oraz majerankiem. Skwarki osiadają na dół, z góry zbiera się tłuszcz, który zbieramy. Wow, jak on pachnie. On pachnie skwarkami. On pachnie jabłuszkami, cebulą, za majerankiem, to wszystko idzie. I właśnie na takim niezwykle aromatycznym tłuszczyku przesmażamy wszystko, co dotyczy kotletów po zbójnicku. Także cóż, rozpalamy fajerę.
Tańcowałby kiebek mógł, kiebek nie miał krzywych nóg, a ze krzywe noski mam, co pod skocem to sięgną, a ze krzywe noski mam, co pod skocem to sięgną. Chycił zbójnik hajduka, łowiązał go łubuka. Hej, ty miły hajduku, będzie zwisiał na buku. Hej, ty miły hajduku, będzie zwisiał na buku.
Ok, cebula z grzybami niech się teraz studzi, a my zabierzemy się za mięsiwo. Schab należy pokroić w grube plastry, nieco rozbić, nie za cienko i mm, dobrze obtoczyć w mieszance przypraw, którą teraz zrobimy. Leśne licho oraz szczerbiec w proporcji forty forty.
Diabolica, diabolico, pokaż lico, co zachwyca. Chycił zbójnik zbójnickę, potargał jej spódnickę, a zbójnicka za nim, za nim potargała gacie na nim, a zbójnicka za nim, za nim potargała gacie na nim.
Zbójnicy, zbójnicy, ważą owcom Żydy.
Można mięso zostawić na dwie godziny lub nawet noc całą, co by się lepiej zamarynowało, choć moim zdaniem wcale nie trzeba tego robić, ponieważ w tym przepisie bardzo ciekawe jest zjawisko warstw smaków. Otóż u góry będziemy mieli pierzynkę ze swymi charakterystycznymi smakami cebulowo-grzybowymi, dalej będzie mięsiwo, dobrze doprawione, a że kotlety są grube, to w środku wyczuwalna będzie naturalna wieprzowina. I o to moim zdaniem tutaj chodzi. Dobrze. Patelnia wymyta czyściutka, no bo nie chcemy tutaj tych pozostałości po smażeniu cebuli z pieczarkami. I teraz kotlety należy obtoczyć dobrze w mące i na obfitej ilości tego a, niezwykle aromatycznego smalcu krótko, po zbójnicku, na silnym ogniu przesmażyć.
Między niebem i piekłem pośród słynnych bezdroży, co elotem starannie omija duch Boży, stoi karczma stara, w której widma opojów święcą triumfy szałów swych pijackich znojów. Sam Mefisto wpada w karczmie tej zasiada, zmora z najgorszego snu też na pewno czeka tu. Sam Mefisto wpada w karczmie tej zasiada, zmora z najgorszego snu też na pewno czeka tu.
Przesympatycznie kotleciki się już usmażyły, mniej więcej minuta na stronę, a grube one są na grubość jednego palca. I teraz tak, należy je obficie z wierzchu wysmarować majonezem. Drzewiej miast majonezu posiłkowano się spokojnie bryndzą. I teraz majonez, na to idzie mieszanka cebuli z grzybami i tarty ser.
Skąd wie, co umierając, połknął swoje ametysty, znajdzie tu za dwa grosze nocleg wiekuisty. I zbrodniarz, co w nożu całą ujął swą wiarę, zdoła tutaj niejedną nadybać ofiarę. Cała karczma nasza w otchłań się zatacza, zmora z najgorszego snu woła ciebie. Cała karczma nasza w otchłań się zatacza, zmora z najgorszego snu woła ciebie.
Ach, cóż to będzie za uczta. Tak przygotowane kotlety wynosimy teraz do pieca. Grzanie góra, dół, drzewiej były to piece chlebowe i temperatura około sto dziewięćdziesiąt stopni, dwa kwadranse, aż ser wyśmienicie się zarumieni. Dwa kwadranse za nami, zbóje, zapraszam do stołu.
W murowanej piwnicy tańcowali zbójnicy, kozali se pięknie grać i na nóżki spozierać. Kozali se pięknie grać i na nóżki spozierać. Tańcowałby kiebek.
O, grubo cięty schab, wyraźnie wyczuwalna wieprzowina, do tego przyprawy i ta pierzynka z cebuli, z pieczarek, wszystko to spaja ze sobą majonez i leniwie roztapiający się ser wędzony. Kotlety po zbójnicku, jedne z najlepszych kotletów wieprzowych świata, a siła po nich do zbójowania taka z hej. Pozdrawiam, do zobaczenia!
Nagle podskoczyła, dzbana wychyliła, polkę w okamgnieniu zagrała na grzebieniu. Nagle podskoczyła, dzbana wychyliła, polkę w okamgnieniu zagrała na grzebieniu.